Wyszkolony do tropienia zaginionych osób owczarek niemiecki podążał za dziwnym śladem pośrodku lasu. To, co znalazł, zmieniło jego życie na zawsze. Przywiązany do drzewa, ranny i na skraju wyczerpania strażnik leśny błagał o pomoc swoim spojrzeniem. Nikt nie znalazłby go na czas z wyjątkiem jego. To historia odwagi, odkupienia i więzi, która narodziła się w najciemniejszym momencie. Przygotuj się na prawdziwą historię, która może doprowadzić cię do łez i z pewnością sprawi, że uwierzysz w więzi, które ratują życie. Zanim zaczniemy, upewnij się, że subskrybujesz kanał, dajesz lajka filmowi i aktywujesz dzwonek, abyśmy mogli dalej dzielić się z tobą takimi inspirującymi historiami jak ta. Świt nieśmiało przedzierał się przez korony drzew w rezerwacie biologicznym El Pital, naturalnym klejnocie ukrytym w górach północnego Salwadoru. Wszystko wydawało się spokojne, z wyjątkiem niepokojącego szczegółu. Strażnik leśny nie wrócił po nocnym patrolu. Nazywał się Gabriel, człowiek szanowany za swoje zaangażowanie w ochronę przyrody, zawsze punktualny, zawsze odpowiedzialny. Tego ranka jego radio milczało. Jego jeep wciąż stał zaparkowany przy wejściu na szlak, a najbardziej niepokojące było to, że nie było śladów walki, tylko jego nieobecność. Tymczasem prawie trzydzieści kilometrów stamtąd, w centrum szkolenia psów ochrony cywilnej Rex, czteroletni owczarek niemiecki, czekał wraz ze swoim opiekunem na rutynowy trening tropienia. Nie był to zwykły pies. Rex był szkolony od szczeniaka do znajdowania ludzi w trudnym terenie. Nikt nie wiedział tego ranka, że jego misja będzie zupełnie inna. O dziewięć siedemnaście zadzwonił telefon z Ministerstwa Środowiska z pilną prośbą o wsparcie. Strażnik leśny mógł być ranny lub zaginiony w El Pital. Niebezpieczna strefa. Potrzebujemy natychmiast jednostki z psem. W mniej niż godzinę Rex i jego nowa opiekunka Sofia, młoda treserka z zaledwie sześciomiesięcznym doświadczeniem w terenie, dotarli na początek szlaku. Była zdenerwowana. To była jej pierwsza prawdziwa misja, ale Rex nie wahał się. Wąchając ubranie Gabriela, koszulę znalezioną w dżipie, jego ciało się napięło, obrócił się, powąchał wilgotną ziemię, podniósł głowę i zaczął biec. Las zdawał się ich pochłaniać w miarę jak posuwali się naprzód. Gałęzie trzeszczały pod ich stopami, a wiatr niósł ze sobą niepokojącą ciszę. Radio Sofii od czasu do czasu trzeszczało z raportami bez żadnych wieści. Nie mogła przestać myśleć o najgorszym scenariuszu. Po prawie godzinie Rex nagle się zatrzymał. Cicho warknął. Coś było wśród krzaków. Sofia powoli się zbliżyła i tam, pod poskręcanym dębem, zobaczyła coś, co sprawiło, że krzyknęła.
Mężczyzna był przywiązany do drzewa z rękami za plecami, opuchniętą twarzą i zaschniętą stróżką krwi na czole. Żył, ale był słaby. To był Gabriel. Rex nie szczekał. Pozostał przy nim, delikatnie liżąc jego ramię, jakby wiedział, że nie powinien hałasować. Sofia drżącymi rękami wezwała pomoc przez radio, próbując przeciąć więzy. Gabriel ledwo mógł mówić, ale wyszeptał jedno słowo. Dziękuję. To podziękowanie nie było dla niej, było dla Rexa. I tak, w środku ciszy lasu zaczęło się coś większego niż ratunek. Zaczęła się historia, która na zawsze odmieniłaby ich życie. Karetka powoli zjeżdżała zboczem wzgórza z tysiąc włączonymi światłami, ale bez syreny. Wewnątrz Gabriel leżał na noszach z wenflonem w ramieniu i zamkniętymi oczami. Jego twarz pokazywała zużycie godzin bez jedzenia, wystawionego na warunki pogodowe, ale także coś głębszego. Smutek, który nie pochodził tylko z bycia przywiązanym do drzewa. Obok niego, siedzący jak wierny strażnik, Rex nie spuszczał z niego wzroku. Próbowali sprawić, by czekał na zewnątrz z Sofią, ale pies po prostu się nie ruszał. Kiedy ratownicy delikatnie go popchnęli, warknął, a kiedy Sofia próbowała go uspokoić, po prostu położył się obok Gabriela, jakby mówił: już go znalazłem. Teraz jest mój. W wiejskim szpitalu La Palma Gabriel został opatrzony z powodu drobnych obrażeń, stłuczenia głowy, odwodnienia i wyczerpania fizycznego. Ale najbardziej niepokojące było jego milczenie. Nie chciał rozmawiać z policją ani z lekarzami. Tylko kiedy Sofia weszła z Rexem, by się pożegnać, Gabriel podniósł wzrok. Ten pies, powiedział cicho, uratował mi życie. Sofia znieruchomiała. Rex podszedł do strażnika leśnego, popychając swoim pyskiem jego pierś. W tym geście Gabriel zaczął płakać, nie z powodu bólu fizycznego, ale ponieważ po raz pierwszy od lat ktoś albo coś było tam dla niego, nie prosząc o nic w zamian. Dwa dni wcześniej Gabriel wyszedł na patrol w obszarze, gdzie podejrzewano nielegalny handel drewnem. Było powszechne, że lokalne mafie znaczyły swoje terytorium groźbami, ale to, co znalazł, nie było wiadomością, była to zasadzka. Trzech mężczyzn z maczetami otoczyło go. Nie bili go od razu, związali go, popchnęli w górę wzgórza i zostawili tam bez radia, bez wody, bez nikogo, kto wiedziałby, gdzie jest, tylko z dźwiękiem lasu i jego oddechem. Żebyś się nauczył nie wtrącać tam, gdzie cię nie proszą, powiedział jeden z nich przed odejściem. I tak został Gabriel sam, dopóki Rex nie przybył.
W kolejnych dniach Gabriel odmówił powrotu do lasu. Jego ciało było w porządku, ale coś w nim się złamało. Jego bezpośredni przełożony odwiedził go trzeciego dnia i zasugerował wzięcie urlopu, ale on nie odpowiedział. Wydawał się bardziej nieobecny niż kiedykolwiek. Sofia, zaniepokojona, wpadła, aby zostawić mu zdjęcie, które zrobiła zaraz po ratunku. Rex, leżący obok niego, z oczami utkwionymi w jego twarzy, jakby pilnował skarbu. Gabriel przyjął je w milczeniu. On nie przestał cię szukać, odkąd wyszliśmy ze szpitala, powiedziała. Tego samego popołudnia Gabriel wstał po raz pierwszy z łóżka i wyszedł na podwórko szpitala. Tam był Rex, czekający obok patrolu ochrony cywilnej. Widząc go, pomachał ogonem bez hałasu i podszedł do niego. Gabriel niezdarnie uklęknął i mocno uściskał psa. Płakał tym razem bez strachu przed tym, że go zobaczą. Dziękuję, przyjacielu. Nie tylko mnie uratowałeś. Przypomniałeś mi, że wciąż mogę ufać. Dom Gabriela znajdował się na skraju wsi, dokładnie tam, gdzie asfalt zamieniał się w ziemię, a cywilizacja zaczynała ustępować miejsca lasowi. Było to proste drewniane mieszkanie z blaszanym dachem, z małym gankiem, gdzie zwykle siadał, aby czytać raporty lub czyścić buty po długim dniu pracy, ale od ataku ten ganek był pusty. Po tygodniu zwolnienia lekarskiego Gabriel wciąż nie wrócił do patrolu. Mało spał, jeszcze mniej mówił. Dźwięki lasu, które kiedyś były jego codzienną melodią, teraz jeżyły mu skórę. Każdy trzask wśród drzew wystarczył, by się wzdrygnął. Miał koszmary. Znowu słyszał śmiech swoich napastników. Czuł sznury na nadgarstkach, chłód nocy, beznadzieję. Był uwięziony i nie wiedział, jak się wydostać. Pewnego popołudnia, gdy patrzył w podłogę ganku z pustym spojrzeniem, usłyszał silnik ciężarówki. To była Sofia. Wysiadła ze smyczą w ręku i nerwowym uśmiechem. Nie przychodzę sama, powiedziała. On nie chce jeść od dwóch dni, może potrzebuje cię zobaczyć. Rex zeskoczył jednym susem. Gabriel próbował pozostać niewzruszony, ale widząc go, coś w środku zmiękło. Pies podszedł do niego bez pośpiechu i oparł głowę na jego kolanie. Gabriel delikatnie pogłaskał go po uchu. Cisza między nimi była komfortowa, bardziej zrozumiała niż jakiekolwiek słowa. Możesz zostać, jeśli chcesz, wyszeptał Gabriel. I został. Tej nocy Rex spał u stóp jego łóżka. Pierwsza noc, kiedy Gabriel mógł spać bez koszmarów. Następne dni zaznaczyły lekki postęp. Gabriel zaczął wychodzić z Rexem na spacery ścieżką za swoim domem, z dala od oficjalnych szlaków. Nie zabierał radia, nie nosił munduru, po prostu spacerował. Na początku tylko kilka minut, potem pół godziny. I chociaż wciąż nie rozmawiał ze swoimi kolegami z parku, ani nie odbierał telefonów od dyrekcji, coś zaczynało się goić. Ale jak każda głęboka rana, proces nie był liniowy.
Pewnego ranka Gabriel i Rex spacerowali w pobliżu strumienia, gdy nagle odległy strzał przerwał ciszę. Prawdopodobnie kłusownik, ale dla Gabriela było to, jakby czas się zatrzymał. Jego ciało się napięło, upadł na kolana, zakrywając uszy. Rex stanął przed nim, szczekając, chroniąc go, aż Gabriel mógł znów oddychać. Po powrocie do domu zamknął się na wiele godzin. Nie chciał jeść. Rex położył się przy drzwiach bez ruchu. Cofnęli się w procesie zdrowienia. Sofia przybyła tego popołudnia, zaniepokojona jego milczeniem. To nie jest nawrót, powiedziała. To część drogi. Gabriel nie odpowiedział, tylko spojrzał na Rexa, który obserwował go z progu. Jak on potrafi się nie poddawać, mruknął, bardziej do siebie niż do niej. Sofia uśmiechnęła się ze łzami w oczach, bo on też nie ma nikogo innego. Tej nocy Gabriel podjął decyzję. Wyjął z szafy swój stary plecak patrolowy, otrzepał go z kurzu i zaczął przeglądać. Rex patrzył na niego w ciszy, ledwo poruszając ogonem. Gabriel upuścił plecak na podłogę, westchnął i mruknął. Jeśli ty jesteś gotowy, może ja też jestem. Minęło dokładnie siedemnaście dni od uratowania. Świt nadszedł z chłodną bryzą, która spływała z gór, poruszając drzewami lasu, jakby próbowała przemówić. Gabriel stał przed lustrem, mając na sobie po raz pierwszy od ataku mundur strażnika leśnego. To nie był tylko kawałek oliwkowo-zielonego materiału z odznaką na ramieniu, to była skóra, która już nie czuła się jego własną. Rex patrzył na niego z drzwi z podniesionymi uszami. Odkąd przybył, spał obok łóżka, towarzyszył mu wszędzie i reagował na najmniejszą zmianę nastroju Gabriela. Ta cicha więź stała się silniejsza niż jakakolwiek obietnica. Sofia przybyła o szóstej rano, gotowa towarzyszyć im w pierwszym patrolu od incydentu. Nie musisz tego robić, powiedziała. Możesz wrócić, kiedy będziesz gotowy. Gabriel skinął głową, ale nie zatrzymał się. Nie powiedział ani słowa, wsiadł do jeepa, a Rex wskoczył obok niego. Tego dnia nie pójdą zwykłą ścieżką, wrócą dokładnie do miejsca, gdzie Gabriel został zaatakowany. Droga była wąska, otoczona korzeniami, luźnymi kamieniami i drzewami, które wydawały się wyższe niż kiedykolwiek. Z każdym metrem, który pokonywali, powietrze stawało się gęstsze. Gabriel pocił się, choć pogoda była chłodna. Sofia od czasu do czasu mówiła przez radio, ale on ledwo odpowiadał. Jego zmysły były w stanie czujności. Rex również to zauważał. Szedł napięty, wąchając szybko, jakby pamiętał to miejsce. Gdy dotarli do miejsca porwania, Gabriel się zatrzymał. Wziął głęboki oddech. Drzewo wciąż tam było. Ten sam pień, do którego był przywiązany, ślady liny wciąż widoczne na korze. To było jak zobaczenie ducha.
Uklęknął przed drzewem. Nie płakał, nie mówił, tylko położył rękę na szorstkiej korze i zamknął oczy. Tutaj myślałem, że umrę. Rex podszedł, usiadł obok niego i po prostu na niego patrzył, nie ruszając się. Był z nim. Sofia trzymała się w rozsądnej odległości, pozwalając, by moment płynął, ale wtedy trzask, nadepnięta gałąź, a potem ludzkie głosy. Gabriel poderwał się na równe nogi. Rex stanął z cichym warczeniem. Spośród drzew wyłoniło się trzech mężczyzn z maczetami. Jeden z nich zatrzymał się gwałtownie na ich widok. Gabriel rozpoznał ich natychmiast. No proszę, zobaczcie, kto wrócił, powiedział jeden z nich szyderczo. Niczego się nie nauczyłeś? Sofia aktywowała radio i cicho wezwała posiłki, cofając się powoli. Gabriel poczuł, jak jego serce galopuje. Całe jego ciało błagało, by uciekać, ale wtedy Rex wystąpił naprzód. Jego postawa była pewna, zęby lekko odsłonięte. Nie zamierzał się cofać. Mężczyzna w środku zrobił krok do przodu, a Rex zaszczekał z siłą, która odbiła się echem w całym lesie. Uważaj na tego psa, wyszeptał jeden z napastników. Ten nie jest z ulicy. Gabriel wtedy zrobił krok do przodu, już nie drżał. Ten pies uratował mi życie i nie pozwolę, żebyście mi ją ponownie odebrali. Po raz pierwszy poczuł się silny, nie sam z siebie, ale dzięki temu, co Rex mu przywrócił, jego odwagę. Mężczyźni spojrzeli po sobie. Dźwięk zbliżającego się drugiego patrolu przerwał moment. Jeden z nich zaklął cicho i pobiegli w przeciwnym kierunku, znikając wśród drzew. Gabriel nie ścigał ich, po prostu upadł na kolana, wydychając powietrze z siłą. Rex podszedł i oparł głowę na jego ramieniu. Tego dnia nie było aresztowań, ale było coś potężniejszego. Gabriel stawił czoła swojemu największemu lękowi i nie był sam. Po powrocie do bazy jego szef czekał na niego przy wejściu. Gabriel wysiadł z jeepa z pewnym spojrzeniem. Jesteś gotowy, by wrócić? Zapytał. Gabriel spojrzał na Rexa i skinął głową. Dopóki on jest ze mną, tak. Był poniedziałkowy poranek, gdy wicekomisarz Ortega pojawił się w biurze nadzoru środowiskowego z teczką w ręku i zmarszczonym czołem. Gabriel ledwo wrócił do aktywnej służby i już siedział przed swoim przełożonym bez munduru z Rexem leżącym u jego stóp. Mamy nazwiska. Ortega upuścił teczkę na biurko. A jeden z nich, znasz go? Gabriel zmarszczył brwi, otworzył teczkę. Świat wydawał się zatrzymać na chwilę. Tam wśród zdjęć był Raul, jego kuzyn z dzieciństwa. Minęło ponad dziesięć lat, odkąd ze sobą rozmawiali. W młodości byli nierozłączni, ale życie poprowadziło ich w przeciwnych kierunkach. Gabriel wybrał ochronę lasu, Raul jego eksploatację. On, on zostawił mnie tam przywiązanego, powiedział Gabriel pustym głosem, przypominając sobie twarz zakrytą chustą, której wtedy nie rozpoznał.
Teraz rozumiem. Ortega skinął głową z powagą. Jest częścią lokalnej siatki handlu drewnem i wierzymy, że jego grupa działa od miesięcy w strefie południowej. Atak nie był tylko osobisty. Był ostrzeżeniem. Gabriel poczuł, jakby ziemia otwierała się pod jego stopami. To nie była tylko profesjonalna napaść. To była zdrada krwi. A teraz prosili go, by trzymał się z boku, podczas gdy przygotowywana była legalna operacja, by ich złapać. Chcesz, żebym po prostu czekał? Zapytał. Chcę, żebyś nadal patrolował, zachował spokój i nie pozwolił, by to cię pochłonęło. Tej nocy Gabriel nie spał. Chodził tam i z powrotem po ganku. Rex podążał za nim w ciszy, nie zostawiając go samego ani na sekundę. W pewnym momencie Gabriel usiadł i przemówił cicho, jakby musiał to powiedzieć, by zrozumieć. Był moim towarzyszem zabaw. Dzieliliśmy wszystko, a teraz prawie mnie zabił dla paru drzew, dla pieniędzy. Rex oparł głowę na jego nodze, a Gabriel w końcu uwolnił węzeł w gardle. Płakał nie z gniewu, ale z bólu, z rozczarowania. Trzy dni później, gdy patrolowali obszar w pobliżu rzeki, Rex zaczął zachowywać się dziwnie. Napiął się, szybko obwąchał ziemię i pobiegł w kierunku miejsca ukrytego w zaroślach. Gabriel podążył za nim. Tam znaleźli mały, prowizoryczny obóz, worki nawozu, ukryte piły, niedawne ślady na świeżo ściętych pniach. Miejsce było zajęte do niedawna, a następnie na skale czerwony szalik. Gabriel wziął go w ręce. To był ten sam, którego Raul używał, gdy byli dziećmi. Prowokacja, jasny komunikat. Wiem, że szukasz. Rex warknął. Powietrze wypełniło się napięciem. Sofia, słysząc raport, wezwała posiłki, ale Gabriel wiedział, że to miejsce będzie już puste. To nie było przeoczenie, to było osobiste. Po powrocie do domu, z przyspieszonym biciem serca, Gabriel zaczął wątpić w siebie. A co, jeśli nie dam sobie z tym rady? Wyszeptał, głaszcząc Rexa. Co jeśli nie mogę złapać kogoś, kogo kiedyś tak bardzo kochałem? Rex podniósł głowę, jakby rozumiał. Jego oczy były zwierciadłem lojalności. Gabriel zdał sobie wtedy sprawę z czegoś potężnego. Więź z Rexem nie tylko go uratowała, ale podtrzymywała go na nogach. Tamtej nocy Gabriel wyjął stary notatnik, w którym zwykle zapisywał incydenty, ale tym razem napisał coś innego. Gdyby ten pies mnie nie znalazł, dziś by mnie tu nie było. Nie boję się Raula. Boję się znowu być tym dzieckiem, które ufało wszystkim. Ale Rex nauczył mnie, że zaufanie wciąż jest możliwe, gdy jest zasłużone.
Operacja była cicha. Trzy patrole ministerstwa, dwóch tajnych agentów i jednostka kynologiczna. Gabriel poprosił o obecność, nie jako oficer, ale jako świadek. Ortega wahał się, ale zgodził się pod jednym warunkiem, że Rex będzie z nim. Ten pies ma większą kontrolę niż wielu z nas, powiedział szef z półuśmiechem. I ty też, dzięki niemu. Informacja była jasna. Raul miałby być w obozie o zmierzchu, odbierając nowy ładunek drewna przed przeniesieniem go do granicy. Wiedzieli to dzięki podsłuchowi telefonicznemu. Była to okazja. Las tej nocy nie był taki sam. Z każdym krokiem Gabriel czuł echo swojej przeszłości. Śmiech z Raulem w dzieciństwie, biegnąc między tymi samymi drzewami, a potem krzyki, groźby, porzucenie. Wszystko mieszało się z dźwiękiem liści, trzaskiem butów i rytmicznym oddechem Rexa u jego boku. Gdy tylko dotarli na mniej niż sto metrów od wyznaczonego punktu, Rex się zatrzymał. Jego ciało się napięło. Zaszczekał raz. Tylko raz, cicho, prawie niesłyszalnie. Sygnał ostrzegawczy. On tam jest, wyszeptał Gabriel. Zespół rozproszył się w ciszy, otaczając miejsce. Na polanie zgaszone ognisko i kilka świeżo ściętych desek. Raul stał, przeglądając notes. Miał na sobie czarną czapkę i czerwony szalik zawiązany w pasie. Gabriel podszedł sam, bez broni, z Rexem u boku. Ortega obserwował go z daleka, gotowy do interwencji. Plan był prosty. Bezpośrednia konfrontacja, aby zyskać czas i doprowadzić do schwytania bez przemocy. Raul podniósł wzrok i zamarł. Gabriel milczał. Sam przyszedłeś, nie spodziewałem się tego. Gabriel nie odpowiedział od razu. Spojrzał w twarz swojego kuzyna i nie zobaczył nienawiści. Zobaczył pustkę. Zostawiłeś mnie, żebym umarł, Raul, powiedział stanowczym głosem. Raul przełknął ślinę. Na chwilę opuścił wzrok. Nie chciałem tego zrobić, to był pomysł innych. Chciałem cię tylko przestraszyć. Nigdy nie myślałem, że cię nie znajdą. Znalazł mnie on. Gabriel wskazał na Rexa, który cicho warczał. A gdyby tego nie zrobił dziś, rozmawiałbyś z moim grobem. Raul cofnął się o krok, ale Gabriel podniósł rękę. Nie uciekaj, już nie jestem taki sam i nie przyszedłem walczyć, przyszedłem to zakończyć. W tym momencie patrole wyszły spośród drzew z bronią gotową do strzału. Raul nie stawiał oporu, po prostu opuścił głowę. Jeden z agentów zakuł go w kajdanki, podczas gdy Ortega patrzył na Gabriela z szacunkiem. Udało ci się. Gabriel nie odpowiedział, tylko kucnął obok Rexa, pogłaskał go po głowie i głęboko odetchnął, jakby uwalniał ciężar lat. Tej nocy powrócił do domu jako ktoś inny. Z powrotem w domu Gabriel usiadł na ganku z Rexem u boku. Gwiazdy świeciły tak jasno, jak od dawna nie zauważał. Myślałem, że stracę wszystko, jeśli zmierzę się z przeszłością, powiedział do psa.
Ale jedyne, co zrobiłem, to odzyskałem to, kim jestem. Rex odpoczywał spokojnie, jakby wiedział, że już może się zrelaksować. Jego misja się zakończyła, a raczej właśnie rozpoczynała się nowa. Minęły trzy miesiące od tamtej nocy, kiedy Gabriel i Rex stawili czoła przeszłości i wyszli z lasu jako odmienieni. Sprawa została zakończona sukcesem. Raul i trzech innych zaangażowanych otrzymało przykładne wyroki za handel drewnem, groźby i usiłowanie zabójstwa. Ale dla Gabriela prawdziwe zwycięstwo nie było prawne, było osobiste. W tym czasie Rex przeszedł od bycia psem, który go uratował, do bycia jego nierozłącznym towarzyszem. Nie był już tylko członkiem jednostki kynologicznej, był częścią jego rodziny, spał w domu, miał własne łóżko, choć wolał leżeć pod stołem lub obok sofy i towarzyszył mu nawet na spotkaniach społeczności, gdzie Gabriel opowiadał swoje doświadczenia jako historię ostrzegawczą. Tak, Gabriel wrócił do lasu, ale tym razem bez strachu. Nie tylko patrolował, teraz także prowadził młodych aspirujących strażników leśnych. Opowiadał, jak strach może paraliżować, ale także jak prawdziwa więź może rozpalić iskrę, aby iść naprzód. Na jednej z tych rozmów ktoś go zapytał, a skąd wiedziałeś, że ten pies zmieni twoje życie? Gabriel uśmiechnął się, głaszcząc Rexa, który spał przy jego butach. Nie wiedziałem, to on wiedział pierwszy. Ja tylko zdecydowałem się zaufać temu spojrzeniu. Reszta to jego serce. Pewnego ranka podczas sprawdzania nowego szlaku Gabriel i Sofia rozmawiali o otwarciu specjalistycznej jednostki tropicielskiej z wsparciem emocjonalnym. Psy takie jak Rex nie tylko znajdują ludzi, powiedziała, ale także ich odbudowują. Gabriel skinął głową. Nie był już złamanym człowiekiem, który został przywiązany do drzewa, ani dzieckiem, które idealizowało swojego kuzyna. Był kompletnym człowiekiem, ocalałym, świadectwem tego, że życie może zacząć się od nowa, nawet gdy wydaje się, że się skończyło. Po południu, gdy słońce opadało na drzewa, a niebo barwiło się na pomarańczowo, Gabriel siedział na swoim ganku z filiżanką kawy w ręku. Rex był obok niego, obserwując horyzont. Wiesz co, przyjacielu, powiedział cicho. Nigdy nie wierzyłem, że moje wybawienie przyjdzie z łapami i pyskiem, ale przyszedłeś i zwróciłeś mi wszystko, co myślałem, że straciłem. Rex odwrócił głowę i spojrzał na niego tymi szlachetnymi oczami, bez słów, ale wszystko zostało powiedziane, ponieważ język duszy nie potrzebuje głosu.
I w tym momencie, gdy wiatr szeptał wśród drzew, a noc zapadała, Gabriel wiedział, że już nie jest sam. Nigdy więcej. Jeśli ta historia cię zainspirowała, pamiętaj, że odwaga i lojalność mogą pokonać każdą przeszkodę. Czasami zbawca, na którego czekasz, nie przychodzi w postaci bohatera, ale owczarka niemieckiego z sercem większym niż strach. Zasubskrybuj kanał, zostaw lajkę i podziel się tą historią z kimś, kto kocha wzruszające opowieści jak ta, ponieważ wszyscy potrzebujemy wierzyć w drugie szanse, a czasami wystarczą cztery łapy, aby je znaleźć.